Hej kochani, to ja. W dzisiejszym odcinku zabiorę Was razem ze mną na moją podróż do Krakowa, razem z moją kochaną mamą. Przy okazji dowiecie się, czy dostałam się do wymarzonej szkoły. Więc zapraszam Was serdecznie. Chciałabym tylko zaznaczyć, że nasz wyjazd jak zawsze zaczyna się idealnie, ponieważ opóźnili nam pociąg o 2 godziny z powodu awarii silnika.
Właśnie, Piotrek już pojechał, zostawił nas tutaj na przystanku, na kolei. I teraz musimy 2 godziny czekać na nasz pociąg, o ile się to jeszcze nie opóźni.
Tak, i już siedzimy tak w zasadzie godzinę, bo musiałyśmy zostać podrzuconą wcześniej.
Bo Piotrek miał ważne spotkanie, więc teraz słuchajcie, czeka nas jeszcze 2 godziny siedzenia na przystanku kolejowym.
Zimno mi, ale mi za ciepło na kurtkę, nie wiem co zrobić, pomocy!
Ale mamy precle, mamy precle! <laughs>
I czeka nas później, co znaczy, że łącznie czeka nas 11 godzin podróży. I tak będzie miała ten, że jesteśmy same. Uhu! Jesteśmy aktualnie same w peronie.
Jeszcze tylko ile?
W sensie w przedziale.
8-9 godzin jazdy i już będzie ok, ale słuchajcie, chociaż siedzimy i wreszcie jedziemy.
Tak.
To jest ważne.
Tak, wreszcie jedziemy, bo po prostu jakby na szczęście okazało się, że trochę krócej miałyśmy te jakby przedłużenie pociągu, bo tylko...
Godzina 40.
No, ale to i tak mniej niż 2 godziny. Przy okazji mam nadzieję, że będziemy miały pusty przedział jak najdłużej, bo tak to wiecie, można się bardziej wyluzować, jak jest się tylko we dwie, choć nie wydaje mi się, ponieważ dojeżdżamy do Gdańska i raczej w tej większej stacji może ktoś wsiąść. Choćbym nie chciała, proszę, nie wsiadać, nie do mojego pięknego przedziału.
Otworzę już to, żebyśmy mieli trochę
Więc musimy wyciągać kamery.
Z 3-godzinnym opóźnieniem wreszcie dotarłyśmy do Krakowa. Przyjechałyśmy busem, żeby znaleźć klucz do pokoju. Słuchajcie, to trzeba było przyjść na odpowiedni plac, znaleźć sklep rybny, wpisać kod przy szarej skrzynce, której strasznie długo szukałyśmy, ale mamy klucz do apartamentu.
A teraz jeszcze musimy dojść na jakąś ulicę, którą nawet nie wiemy, gdzie jest.
Teraz trzeba znaleźć tylko to mieszkanie, także jesteśmy już prawie na miejscu.
Dwie blondynki wybrały się na wyjazd.
Cicho, bo teraz muszę to zamknąć.
Chcę tylko powiedzieć.
Znaczy ja chcę tylko powiedzieć, żebyście nie oceniali mnie zbyt mocno. Ja po prostu pomyślałam sobie, że nasz babski wypad będzie super jak wynajmę apartament. Zdjęcia były ekstra. Popatrzcie jaka ładna. Ja najpierw wam pokażę. Łazienka, patrzcie jaka ładna. Jaka ładna łazienka, o.
A ładna, bardzo ładna.
Prysznic, tak.
Ale apartament ogólnie jest ładny.
No ma pewne wady, które się okazały. Słuchajcie, patrzcie, można sobie usiąść, telewizor obejrzeć. Nie, no prawie super, prawie super. Sypialenka, ekstra, słuchajcie, będziemy spać na ekstra łóżku. Tylko tu nie patrzcie, nie patrzcie tu. Ej, to jest jakieś miejsce w piwnicy.
Nie było tego w ogłoszeniu, dobra, nie doczytałam. I tutaj może nam ktoś zaglądać, trzeba milczeć. Ja nie wiem, ja się boję teraz, ja się kopnąć i wejść.
Jeszcze przy okazji, nasza podróż w ogóle dzisiaj jest udana ze względu na to, że na początku po prostu nie dość, że nam opóźnili pociąg o 2 godziny i musiałyśmy czekać na dworcu przez 2 godziny rano. 3 w zasadzie, byłyśmy tam godzinę <laughs> wcześniej. To jeszcze później jedziemy jesteśmy i tak już spóźnione, po czym stajemy w Katowicach i mówią nam, że kolejna godzina 40 jest opóźniona.
Tak. Więc albo możemy się przesiadać do jakiegoś innego, też opóźnionego pociągu.
<laughs> Ale trafiłyśmy tak, to jeszcze byśmy pewnie były, dopiero byśmy tutaj dojeżdżały, więc to jest akurat plus. No i tak, później jeszcze zgubiłyśmy się w galerii, jechałyśmy jakimś autobusem, którym nikt nie wiedział, o co chodzi.
Teraz najważniejsze, wybieramy się do Żabki, żeby sobie jakoś osłodzić wydarzenia dzisiejszego dnia. Jesteśmy też mega głodne, więc
Ja jestem cała spocona, brudna i wczoraj myłam włosy, a już czuję, że są tłuste po tej podróży.
jutro będzie lepiej. Tak?
Miejmy taką nadzieję.
Tak. Trzymajcie kciuki, żeby jutro było lepiej.
Już jest drugi dzień, my już jesteśmy ogarnięte.
Wyruszamy na Wawel i na śniadanko, bo jeszcze jakby nic nie jedliśmy.
Tak, i właśnie idziemy kupić sobie coś do jedzenia, a później idziemy na Wawel. Mama już wykupiła bilet na zwiedzanie z przewodnikiem, w ogóle to, co ona chciała zrobić najbardziej.
2,5 godziny chodzenia po Wawelu.
<laughs> Jej, ale ja cieszę, ja ogólnie uwielbiam muzeum, uwielbiam chodzić po muzeum i tak dalej.
Amelka była taka strasznie śmieszna, bo jak była mała, taka kilkulatka i ja ją zabierałam gdzieś na przykład do muzeum czy do jakiegoś pałacu i tak dalej, to ona była tym dzieckiem, które pierwsze szło za przewodnikiem zawsze, najlepiej jeszcze za rączkę, jakby ją chciał trzymać. Wszystko oglądała, także ona zawsze była bardzo ciekawa każdego muzeum.
Nie, ja lubię ogólnie chodzić do muzeum. Pamiętam, jak byłam w Londynie w tamtym roku, to nie mieliśmy strasznie mało czasu na te muzea, dosłownie jakieś tam, nie wiem, godzinę, dwie, a wiecie, przejście muzeum w godzinę, dwie takiego wielkiego, jakie są w Londynie, no to się nie da. I pamiętam, jak ja bardzo ubolewałam nad tym, że nie mogę obejrzeć tych wszystkich muzeów.
Teraz dostaliście wstrząsu zapewne, bo Amelka kiwa kamerą. Poczekaj, bo im oczopląsu dostaną. Biedacy jedni. Dobra, a co ciekawego zjeść w Krakowie? Mają jakieś, tak jak na przykład w Lublin ma swoje cebularze.
Tak.
Nad morze jedziesz zjeść rybę, a w Krakowie?
Węgiel?
Co jaki węgiel? To sól szybciej. Węgiel, no!
Weź węgiel, wstydu nie masz. <laughs> Może lajkonika, albo coś z takich rzeczy, nie? <laughs> Dobra, poszukamy, to powiemy wam, czy je się tutaj coś specjalnego.
Witamy serdecznie po chwili, my już jesteśmy po śniadanku.
Jest kawka z Żabki. Słuchajcie, ale jakie miejsce znalazłyśmy. Ja oczywiście od razu sprowadziłam Amelkę. Chodź, zobaczymy, coś tam płynie. To oczywiście rzeka. I teraz popatrzcie, Amelka, musisz pokazać, jakie widoki.
Pokazuję.
I to jest właśnie super, bo jemy sobie śniadanko, moje ulubione kanapki z Żabki i kawka z Żabki nad rzeką i jeszcze z widokiem na Stare Miasto w Krakowie, więc jest idealne miejsce.
Nie, no jest pięknie, naprawdę. Ja zamówiłam sobie w Żabce bajgla jakiegoś. Powiem wam, dlatego kocham Żabkę, bo można sobie zamówić na ciepło jakieś śniadanie i po prostu kocham Żabkę. A mama zamówiła sobie jakąś kanapkę, której ona jeszcze nie zjadła. A już zdążyłam zjeść, bo byłam taka głodna. My zatrzymałyśmy się jeszcze właśnie przy Smoku Wawelskim i kupiłyśmy sobie obwarzanki.
Krakowskie obwarzanki. <laughs> I jak? Przed chwilą zjadłyśmy śniadanie, ale trzeba próbować wszystkiego.
Dobra. Trzeba próbować. Fajnie wyglądało stoisko, więc
Fajnie? Pani stała po prostu i sprzedawała obwarzanki. Na tle wspaniałych jakby tych różnych stoisk kolorowych i dziecięcych. O co chodzi z tym labubu? Wszystkie przedszkolaki kupywały sobie dzisiaj podróbki, bo to są chyba raczej podróbki niż oryginały. Labubu na
oryginał kosztuje 300 zł.
Ło, a ciekawe ile na straganie kosztuje. Ej, pokażemy zaraz, pokażemy.
40, bo ten...
I słuchajcie, wszystkie te dzieciaki, nie wiem, no może nie przedszkolaki, przesadziłam, może to była pierwsza klasa podstawówki. Wszyscy kupowali, wydawali kasę na te labubu i patrzyli, co wylosowali, bo ty nie kupujesz tak sobie od razu, rozumiem, tak? Możesz, kurczę, czyli nawet nie możesz sobie wybrać, że chcesz różowego, tylko na przykład możesz się jakiś szary trafić, brzydki. Wszystkie one są brzydkie w sumie. Boże, są okropne.
Nieprawda, nie są takie brzydkie. Później się już do nich przyzwyczajasz.
Dobra, ja jestem mega ciekawa waszej opinii. Czy są ładne, bo moim zdaniem odstraszają ludzi, są po prostu brzydkie.
<laughs> Fajne, fajne. My właśnie wyszłyśmy ze zwiedzania. Ja już trochę byłam przynudzona i powiem wam, że
Przynudzona? Czuję się obrażona!
ja dużo, dużo bardziej wolę takie artystyczne muzea, takie w sensie naukowe. O, może nie artystyczne, no artystyczne i naukowe, to są moje totalnie ulubione. Takie to aż tak bardzo mnie nie jarają.
Ej, oglądaliśmy komnaty Zygmunta Augusta, nie byłaś szczęśliwa?
Fascynujące. I powiem wam, że po prostu Już pod koniec ja myślałam, że zemdleję, bo wzięłyśmy z mamą tylko kilka łyków, dosłownie jakieś 1/3 butelki jeszcze Oshi i po prostu myślałam, że zemdleję, bo nie miałyśmy żadnej wody i jak wyszłyśmy, mama kupiła wreszcie wodę, to po prostu takie odetchnięcie z ulgą, a właśnie teraz szukamy jakiegoś dobrego miejsca na obiadek. Za mną już od XX czasu chodzi jakiś dobry, dobry makaron. Mam ochotę na dobry makaron. My właśnie byłyśmy w lokalu z super pastą, który w sumie polegał na tym, że się po prostu kupywało makaron i dodatki dodatkowe i on był robiony w takim wielkim serze i naprawdę było dobre, ale czuję się po prostu już taka ciężka i zamakaronowana, że nie wiem, czy gdziekolwiek więcej pójdziemy.
Nie, nie, nie. Amelka właśnie najadła się, jest pełna, nie opływowa, pęczniejąca i dlatego mam świetną rozrywkę.
To pływowe?
Idziemy do Smoczej Jamy, będziemy się tam wciskać <laughs> i szukać smoka wawelskiego. Dasz radę?
<laughs> Dam radę, dam radę, będę z nim walczyć, mamo.
Dasz radę? Pokaż z tym brzuszkiem pełnym makaronu z serem. <laughs>
Będę walczyć ze smokiem. Nie, no tak w zasadzie to ja zaproponowałam tą smoczą jamę, ponieważ no po prostu naprawdę bardzo chciałam tam pójść i no bo tak, musimy Kubusiowi kupić smoka, bo mama obiecała mu, że kupi mu jakieś zabawki i idziemy kupić smoka, a później jeszcze chyba spacerek do hotelu.
No i musimy Kubusiowi kupić smoka. No i mamy też wielką dyskusję, bo moja książka nowa się już pisze. No i ja chcę zrobić takie imię dla głównej bohaterki, w zasadzie już zrobiłam, która z jednej strony się tak odmienia, wiecie, że jest takie proste, a z drugiej strony, skoro część akcji będzie się działa w XVI wieku, to żeby to imię było takie poważne. No i była propozycja Gośka Elżbieta, była, nie, Elka Elżbieta, Gośka Małgorzata i Zofia.
Ja jestem za Gosią Małgorzatą, ponieważ moim zdaniem to imię brzmi jakby najbardziej wyniośle i najbardziej się różnią, więc będzie największy kontrast.
Ej, królewna Elżbieta też była. Jestem ciekawa waszej opinii, które imię, Gośka Małgorzata, czy, a może jeszcze Kasia Katarzyna? Może być Kaśka Katarzyna?
Kasia Katarzyna, ale to też jest bardzo podobne.
No dobra, no to Gośka Małgorzata, Elka Elżbieta i Kasia Katarzyna.
Dajcie znać w komentarzach.
Tu mieszkał smok wawelski, straszył ludzi. Uuu, Amelka, boisz się, boisz się.
Nie, nie boję się, ale wyobrażam sobie smoczą jamę na trochę większą. Mama kazała mi się pośpieszyć, ponieważ już jej nogi odpadają, kręgosłup odpada.
Ej, już chodzimy cały dzień, ile można, ale za to ja.
Ło, mamy prezenty dla Kuby! Sobie nic nie kupiłyśmy takiego. My zbieramy ogólnie magnesy z miejsc, do których przyjeżdżamy, ale ja byłam już raz w Krakowie i przywiozłam mamie bardzo fajny magnes. Więc teraz przyszedł czas na kubusiowe zabawki. I miecz, żeby mógł zwalczyć tego smoka.
Już zadzwoniliśmy, już mu powiedzieliśmy, jest mega uszczęśliwiony, nawet pytał, czy nie może kurier mu przywieźć szybciej.
Ale ja wczoraj jutro, ale my jutro będziemy.
A możesz mi paczką to wysłać? <laughs> Więc my właśnie wychodzimy, też już jesteśmy ogarnięte, ale mamy problem. Totalnie leje. Wczoraj skusiłam tą pogodę, mówiłam, że no jest za ciepło i dzisiaj leje. A musimy z powrotem pójść do sejfu i odłożyć te klucze. Upsi. No ja mam bluzę i mam kaptur. Mama ma na szczęście kurtkę przeciwdeszczową, ale też przed chwilą musiała się po nią wracać, bo już wyszłyśmy. Byłyśmy praktycznie na zewnątrz, a wtedy zobaczyłyśmy, że leje i moja mama mówi: kurczę, mam kurtkę przeciwdeszczową, ale w walizce musiałyśmy się wrócić, teraz mama wypakowuje kurtkę przeciwdeszczową. No i idziemy na pociąg. Kolejny dzień, my już wróciłyśmy z Krakowa wczoraj i dzisiaj jest ostatni dzień na złożenie dokumentów. I właśnie idziemy to zrobić. Ja już mam przyszykowane tutaj wszystko, moje zdjęcia do legitymacji, świadectwo i tak dalej. Idziemy to złożyć, trochę się stresuję, bo właśnie dostałam się do tej szkoły. O, tak wygląda moje zdjęcie do legitymacji, jakby ktoś się zastanawiał.
Nie, ja muszę wam tylko powiedzieć, czy wy wiedzieliście, że jest aplikacja. Amelka sama sobie zrobiła zdjęcie do legitymacji, po czym poszła do Rossmanna i wydrukowała od ręki. Ja po prostu byłam w szoku. Technologia idzie do przodu.
<laughs> Mama tak, ja tak wydrukowałam to i mama tak, już? To już? Ja myślałam, że to jakieś odsyłanie, przysyłanie 5 dni.
No, za moich czasów czekało się 3-4 dni. Składało się i trzeba było poczekać.
<laughs> Nie no, teraz ten. No i właśnie idę złożyć rzeczy, jestem mega, mega podekscytowana.
Najważniejsza, Amelka wybrała się do szkoły pierwszego, tak jak to było, że nie wygrała, dostała się, nie wygrałaś, dostałaś się do kierunku
Tak, dostałam się do pierwszego wyboru. <laughs> Ekonomicznego, czyli idę na matematykę rozszerzoną, WOS i angielski.
wow, no właśnie.
Z matematyki angielskiego się bardzo cieszę. Z WOS-u tak, o, ale lubię ten przedmiot. Ale powiem wam, że strasznie się stresuję, bo ostatnio bardzo dużo mi się wyświetla, że matematyka rozszerzona wcale nie jest taka łatwa i w ogóle tutaj ludzie na tej umierają, więc trochę się boję. Znaczy ja ogólnie...
Nie martw się, zdolności masz matematyczne po mamusi, mama jeszcze ekonomię skończyła, tam naprawdę był wysoka matma, dasz radę!
No i właśnie idziemy złożyć dokumenty. Cieszę się, bo zastanawiam się, czy już dostanę osoby z mojej klasy, bo na przykład dziewczyny z Lublina już wiedzą, z kim idą do klasy, w sensie po nazwiskach i tak dalej. Jedna z moich koleżanek nawet już jest w grupie swojej przyszłej klasy, ale niektórzy mi też mówili, że oni swoją klasę dostaną i kto będzie z nimi w klasie, dostaną dopiero 21, gdy już będą ogłoszone te ogólne wyniki, kto jest na 100% przyjęty. A ja no po prostu nie wiem, no bym bardzo chciała się dowiedzieć już. No i się stresuję. A! Więc dostarczyłam już dokumenty!
Fajnie. Ja się mega, mega cieszę. Po prostu no już oficjalnie jestem uczennicą jednego z pomorskich liceów. Po prostu w klasie ekonomicznej. Dostarczyłam już wszystkie dokumenty, zdjęcia do legitymacji, wszystko teraz tylko, ale niestety jedyna rzecz, która mi przeszkadza, to jest to, że no jeszcze nie mogę się dowiedzieć, z kim idę do klasy. Pewnie dopiero 21, gdy już będzie ta oficjalna, wiecie, już oficjalne, kto został przyjęty i tak dalej. Wtedy dopiero dowiem się, z kim idę. Więc muszę jeszcze czekać około... Jeszcze muszę czekać 3 dni. 3 dni to szmat czasu. Ale no wtedy już mam nadzieję, że powstanie jakaś grupka i tak dalej, bo to jest coś, na co najbardziej, najbardziej czekam. No nie mogę się doczekać, aż poznam te wszystkie osoby. No serio, ale fajnie. No ja jestem mega, mega podekscytowana, cieszę się, że udało mi się tak dobrze napisać te egzaminy i od początku dostałam się do mojej po prostu wymarzonej szkoły, bo taki fun fact, ja tą szkołę w ogóle pierwszy raz, od razu jak się przeprowadziliśmy, to ja uznałam, że zacznę sobie szukać szkół, bo wiadomo, no już wtedy zaczynałam 8 klasę, chciałam wiedzieć mniej więcej, być zorientowana i w ogóle żadna szkoła mi nie odpowiadała, po czym właśnie zobaczyłam tą szkołę i już tego pierwszego dnia, jak ją zobaczyłam, myślałam, tak, tutaj idę, idę tutaj, dokładnie. I no, dostałam się, mega, mega się cieszę. Jedyny minus tej szkoły to jest to, że mam dosyć daleko do niej. W sensie jakoś nie bardzo daleko, ale to jest 40 minut takiego dojazdu. Jeszcze przy okazji, żeby dopełnić to po prostu szczęście, to w nagrodę kupiłyśmy sobie z mamą jakieś wypieki, też dlatego, że moja mama była bardzo głodna. Ja kupiłam sobie jagodziankę i robiłem próbę testu. Gdyby nie to, że jeszcze nie dokopałam się do dżemu, to bardzo dobra.
Ja już jestem w domu. Chciałam tylko powiedzieć, że totalnie uznaję ten wyjazd w ogóle za udany. Ten tydzień za udany, ponieważ dostałam się do wymarzonej szkoły. W następnym tygodniu dowiem się, z kim jestem w klasie. Nie mogę się doczekać. No, a na dziś to już wszystko. Jeżeli odcineczek Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, subka i widzimy się za tydzień.